Witam Oskar w Parku Maszyn, witam serdecznie. Powiedz mi, ten mecz to wiadomo, no różnie to się układał, ale powiedz mi ogólnie, jeśli chodzi o ten sezon. Wielu pismaków mówiło jakieś bzdury a, a propos tego, że jeśli chodzi o twój kontrakt to na juniora z takim małym doświadczeniem, to nie warto takich pieniędzy, ale ty pokazałeś, że jednak tkwi w tobie ogromny potencjał, to co pokazywałeś w tej pierwszej lidze przełożyło się na, na twoje znakomite występy w tym roku. Jak ty się czujesz właśnie w, w, w tym roku, w tej P G Ekstralidze?
Czuję się dobrze, ale czuję też spory niedosyt, bo bardzo dużo niepotrzebnie punktów zgubiłem, gdzieś tam niepotrzebne wykluczenia, ale no to był mój pierwszy sezon, dalej jeszcze jest w Ekstralidze i naprawdę jest spora różnica chociażby pomiędzy pierwszą ligą, e, więc tak czysto do nauki muszę po prostu na koniec sobie podsumować wszystko i będę w stanie coś więcej powiedzieć. Póki co jestem jeszcze skupiony na, na kolejnych zawodach, jeszcze parę młodzieżowych mi zostało i wtedy będę mógł powiedzieć.
Ale chyba można powiedzieć, że, że naprawdę miałeś znakomite momenty i można być dumnym po, po takim debiucie, bo, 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 bo chyba można dziś, zawsze ktoś chce coś więcej, ale myślę, że nie możesz mieć nic do siebie, żadnych pretensji a propos tego. No, jak mówisz, nauka, a były naprawdę znakomite momenty i to ich było sporo.
No tak, taką można dać trójkę z plusem.
<laughs> A powiedz, jak sprzęt w tym roku? Czy, czy, czy jakieś twoje wyniki, czy gorsze występy to było to, że nie czułeś tego, że pod siodłem jest coś fajnego, jakieś rumaki, czy, czy to jednak błędy taktyczno-jeździeckie powodowały to, że, że, że czasami było gorzej? Jak ten sprzęt się spisywał w tym roku? Spisuje.
No, sprzętowo się czuję dobrze, spis-, sprzęt się bardzo dobrze spisuje nawet. Jeżdżę na jednostkach od Ashleya Hollowaya, także to naprawdę jest dobry sprzęt, ja tak uważam, się na nim komfortowo jeździ. Brak techniki przede wszystkim powychodził.
<laughs>
Najwięcej na tym ubolewałem, czy to na przyczepnych torach, czy na początku sezonu, jak było bardziej przyczepnie, no czasami ta jazda wyglądała, jakbym był świeżo po licencji, także... A starty dalej czasami wyglądają, jakbym był świeżo po licencji, także tego najwięcej zabrakło, ale już powoli zaczynam kumać, o co w tym wszystkim chodzi.
A jak praca z panem Adamem? To wszystko się pięknie układa? Jak to wygląda? Uczysz się z każdego meczu coraz więcej, z każdego treningu?
No ja mogę powiedzieć, że to jest odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu i nie wiem, każdemu życzę takiego trenera po prostu.
A powiedz jeszcze, w tym meczu wydawało się momentami, że, że strasznie się ślizgałeś na tych łukach, szczególnie w biegu czwartym z Wiktorem Przyjemskim. Czy to było niedopasowanie? Czy może właśnie, nie wiem, nie, nie miałeś gdzie oprzeć tylne koło? Jak to było dzisiaj?
Trochę nie mogłem znaleźć przyczepności, gdzieś z wyjścia zaskoczyłem się, bo ostatnio na zawodach U dwadzieścia cztery tor był podobny i po tym rancie mogłem sobie e, śmigać, ale z drugiej strony też można by przytoczyć pewien wywiad Sebastiana Niedźwiedzia, i, i wszystko jasne, nie?
A Lublin, tam już bardziej chyba jedziecie na luzie, tam chcesz pokazać znowu Super Speedway i, i że, że, że właśnie Hurysz tak mocno przypieczętuje ten, ten występ, no bo chyba...
Chcę się pokazać z jak najlepszej strony, jest to być może nas, nasz ostatni mecz w Ekstralidze, także po prostu też z plusów jest to, że będziemy mogli się bawić tym żużlem trochę, tak?
Mhm.
Wynik będzie, wynik zawsze jest ważny, ale no nie oszukujmy się, wiemy, jaka jest sytuacja. Będzie trochę mniej istotny, możemy coś popróbować, posprawdzać. Także ja wciąż się cieszę na wjazd do Lublina, a może sprawimy niespodziankę, kto wie.
Dokładnie. I tego wam życzymy i też gratulujemy całego twojego sezonu i pomyślności też zdrowia do końca sezonu. Dzięki pięknie.
Dziękuję bardzo. Dzięki. Dzięki.
Okay.